Miejskie Gimnazjum nr 1 zostało zlikwidowane. Obiekt dalej będzie pełnił funkcje dydaktyczne, zajęcia tam będą mieli uczniowie szkoły muzycznej, a siedzibę tu znajdzie Miejski Zarząd Oświaty.
Jeszcze do końca sierpnia pieczę nad budynkiem pełni dyrektor Zbigniew Drzymała. Nowym zarządcą obiektu od września będzie Miejski Zarząd Oświaty, a na jesień pracownicy tego wydziału przeniosą się do pomieszczeń byłego Gimnazjum nr 1. Druga część obiektu zostanie przeznaczona na cele dydaktyczne.
W tej nowszej części gimnazjum będzie Miejski Zarząd Oświaty, natomiast starsza część będzie służyła w początkowym okresie jako, no, cały czas jako placówka oświatowa i w tym okresie pierwszego półrocza będzie tam naukę miała szkoła muzyczna, ponieważ ona przechodzi termomodernizację, więc pani dyrektor zwróciła się do miasta z prośbą o udostępnienie tych sal.
Miejskie Gimnazjum nr 1 imienia Adama Mickiewicza to najstarsza szkoła w Dębicy. Tradycja i historia tej placówki liczą ponad 500 lat. Zgodnie z wprowadzoną reformą systemu oświaty kończą w Polsce działalność wszystkie gimnazja. Nauczyciele zostali poinformowani, że istnieje możliwość podjęcia pracy w innych szkołach, dla których organem prowadzącym jest miasto Dębica. Podobna oferta została skierowana do pracowników administracyjnych szkoły.